Medycyna regeneracyjna to taka dziedzina medycyny, która zajmuje się tym, żebyśmy mogli sobie regenerować różnego rodzaju tkanki, a w przyszłości może nawet organy. Regeneracja może polegać na przykład na tym, że będziemy sobie takie organy przeszczepiać. Już w tym momencie oczywiście transplantologia stoi na wysokim poziomie, ale niestety tych organów do transplantacji mamy dość mało. W związku z tym wystarcza ich tylko dla osób, które naprawdę potrzebują ich do leczenia śmiertelnie groźnych chorób. Natomiast jeżeli postęp technologiczny pozwoliłby nam na przykład na hodowanie organów z komórek macierzystych w laboratorium, z naszych własnych komórek macierzystych, tak żebyśmy mieli części na wymianę, no to wówczas możemy myśleć o przedłużeniu sobie życia, chociażby wymieniając nerki, wątrobę, serce, a może nawet jakieś oczy. No raczej nie mózg, no bo tutaj już wchodzimy na innego rodzaju pola dyskusji dotyczące przenoszenia świadomości.